Temat naszego kolejnego webinaru wynika ze zgłaszanych potrzeb przez naszych klientów. Okazuje się, że wiele firm zmaga się z takim problemem związanym z awansowaniem ze stanowisk specjalistycznych na stanowiska menedżerskie w obrębie ogólnie rozumianego obszaru IT, ICT. Tak więc chodzi mi o takie zespoły, w których pracują programiści, deweloperzy i w momencie, kiedy pojawia się nowy projekt albo trzeba zbudować nowy zespół, to spośród tych specjalistów chcielibyśmy awansować kogoś na stanowisko menedżerskie. No i tutaj pojawia się problem. Wiele firm robi to intuicyjnie, ale później okazuje się, że ci specjaliści niekoniecznie muszą się sprawdzić w roli menedżerskiej, bo dochodzą do tego przecież, do tej roli dochodzą przecież dodatkowe kompetencje miękkie. Myślę, że jako organizacja mamy pewną podpowiedź, w jaki sposób można wesprzeć taki proces awansu wewnętrznego na stanowisko menedżerskie właśnie w obszarze związanym z IT, ICT, programowania tej branży deweloperskiej. I jeżeli chodzi o tą tematykę, to bardzo dużo doświadczenia i ogromną wiedzę na ten temat ma Dorota Kasperek-Kowalczyk z firmy Techland i to właśnie z nią spotkam się 26 kwietnia o godzinie 11. Dorota podzieli się z nami swoim doświadczeniem, swoimi spostrzeżeniami, swoimi pomysłami na to, w jaki sposób radzić sobie w takich kryzysowych sytuacjach związanych właśnie z obsadzaniem takich stanowisk kluczowych właśnie w obszarze IT, ICT. Tak więc serdecznie zapraszam do zapisów, link w komentarzu.